Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
I Maryja zawsze dziewica.
Kanał YouTube Pozwólcie ukochać się Bogu przedstawia Tomasz a Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Odcinek piąty. Czytają Iwonna Teresa
i Jacek Bora. Rozdział dziewiętnasty. O ćwiczeniach dobrego zakonnika. Życie dobrego zakonnika powinno jaśnieć wszystkimi cnotami i trzeba, by taki był wewnątrz, jakim na zewnątrz ludziom się wydaje. Więcej nawet, daleko doskonalszy musi być wewnątrz, niż to na zewnątrz okazać można. Patrzy na nas Bóg, którego gdziekolwiek byśmy byli, powinniśmy czcić nade wszystko, chodząc przed Jego obliczem w anielskiej czystości. Powinniśmy codziennie odnawiać nasze postanowienie i pobudzać się do żarliwości tak, jak gdybyśmy dziś dopiero się nawrócili, mówiąc: Wspieraj mnie, Panie Boże, w moim dobrym postanowieniu i świętej służbie Twojej i daj mi dziś teraz doskonale rozpocząć, bo niczym jest to, com dotąd uczynił. Od postanowienia naszego zależy szybkość naszego postępu, a dużo pilności potrzeba temu, kto chce znacznie w dobrym postąpić. Jeśli ten, którego postanowienia są mocne, często ustaje, cóż będzie z tym, kto podejmuje postanowienia nieczęsto i mniej stanowczo? Zdarza się, że w różny sposób odstępujemy od naszych postanowień. A przecież małe nawet zaniedbanie ćwiczeń rzadko kiedy przechodzi bez szkody. Sprawiedliwi opierają swoje postanowienia raczej na łasce Boga niż na własnym rozumie. A cokolwiek poczynają, w nim jedynie pokładają całą swoją ufność. Serce człowieka obmyśla drogę, lecz Pan utwierdza kroki i nie w jego mocy leży kierować swoimi krokami, gdy idzie.
Jeżeli z pobożności lub dla pożytku braci opuszcza się niekiedy zwykłe ćwiczenia, nie trudno je potem można nadrobić. Lecz jeśli opuszczamy je łatwo przez niechęć wewnętrzną albo zaniedbanie, niemała to wina, a skutki tego wkrótce dają się odczuć. Starajmy się, ile tylko możemy, bo i tak zapewne nie podołamy wszystkiemu. Zawsze jednak coś pewnego trzeba postanowić, zwłaszcza w tym, co stanowi dla nas największą przeszkodę.
Mamy badać i porządkować zarówno nasze sprawy wewnętrzne, jak zewnętrzne, bo postęp nasz w dobrym zależy od jednych i drugich. Jeżeli nie potrafisz trwać w ciągłym skupieniu, zastanawiaj się nad sobą chociaż w pewnych momentach raz dziennie, rano lub wieczorem. Z rana czyń postanowienia, wieczór sprawdzaj swoje postępowanie, zważając, jakim byłeś w swoich myślach, słowach i uczynkach. Może w nich nieraz obraziłeś Boga i bliźniego. Uzbrój się jak rycerz przeciw szatańskiej złości. Bądź wstrzemięźliwy, a wszelką zmysłową skłonność łatwiej opanujesz. Nie pozwalaj sobie nigdy na całkowitą bezczynność, lecz albo czytaj, albo pisz, albo módl się, albo rozmyślaj, albo zajmij się jakąś pracą dla wspólnego dobra. Pracy ręcznej trzeba się oddawać umiarkowanie i nie wszyscy w równej mierze niechaj się jej podejmują.
Co nie należy do wspólnych obowiązków, nie trzeba się tym popisywać publicznie, gdyż dodatkowe dobre uczynki bezpieczniej jest wypełniać w ukryciu. Strzeż się jednak, byś nie spełniał swych prywatnych ćwiczeń, zaniedbując obowiązki wspólne. Dopiero wypełniwszy całkowicie i wiernie, co do ciebie należy lub co ci zlecono, jeśli ci jeszcze czas pozwala. Oddaj się sobie samemu, idąc za głosem twojej pobożności. Nie wszyscy mogą praktykować jedno ćwiczenie, bo temu to, a tamtemu inne większy pożytek przynosi. Nawet według stosowności czasu ćwiczenia dobiera się, gdyż niektóre z nich bardziej przystoją w dni świąteczne, a niektóre w dni powszednie. Innych potrzeba nam w czasie pokusy, a jeszcze innych w czasie spokoju i odpoczynku. O innych wolimy myśleć w smutku, a o innych, gdy weselimy się w Bogu.
W okresie Wielkich Świąt należy ożywiać pobożne ćwiczenia i goręcej prosić świętych o wstawiennictwo. Od święta do święta winniśmy robić takie postanowienia, jakbyśmy w tym czasie mieli opuścić ten świat, a przejść do święta wiekuistego. Dlatego w okresie świątecznym trzeba troskliwie się przygotowywać, pobożniej zachowywać, ściślej przestrzegać karności zakonnej, jakbyśmy wkrótce mieli odebrać od Boga nagrodę za naszą pracę. A jeśli się to odwlecze, myślmy, żeśmy jeszcze nie dość przygotowani, jeszcze niegodni tak wielkiej chwały, która ma się w nas objawić w swoim czasie, i starajmy się lepiej przysposobić do odejścia z tego świata. Błogosławiony sługa, czytamy w Ewangelii świętego Łukasza, którego Pan przyszedłszy zastanie czuwającego. Zaprawdę, powiadam wam, nad wszystkim, co ma, postawi go.
Rozdział dwudziesty. O umiłowaniu samotności i milczenia. Szukaj odpowiedniego czasu do zastanawiania się nad samym sobą i myśl często o dobrodziejstwach Bożych. Zostaw to, co ciekawe, a wybieraj do czytania, co więcej pobudza do skruchy niż do zajęcia umysłu. Nie wdawaj się w niepotrzebne rozmowy. Zaniechaj próżniaczych rozrywek. Nie przysłuchuj się nowinom i plotkom, a znajdziesz sporo sposobnego czasu do pobożnego rozmyślania. Najwięksi święci, jak tylko mogli, unikali obcowania z ludźmi, woląc w ukryciu służyć Bogu. Powiedział ktoś: ile razy poszedłem między ludzi, mniejszym wróciłem człowiekiem. Doświadczamy tego często, gdy wdajemy się w długie rozmowy. Łatwiej jest zupełnie milczeć, niż nie uchybić słowem. Łatwiej jest ukryć się w domu, niż poza domem dostatecznie nad sobą czuwać. Kto przeto dąży do wewnętrznego i duchowego życia, ten z Jezusem powinien unikać zgiełkliwego tłumu. Ten tyle jest bezpieczny przed innymi, kto rad pozostaje w ukryciu. I ten tylko bezpieczny w mowie, kto chętnie milczy. Także ten jedynie bezpieczny w przełożeństwie, kto jest dobrym podwładnym. Nikt nie rozkazuje bezpiecznie, kto się nie nauczył być posłusznym.
Ten tylko raduje się bezpiecznie, kto ma w sobie świadectwo dobrego sumienia. To zaś bezpieczeństwo świętych było zawsze pełne bojaźni Bożej. A chociaż jaśnieli wielkimi cnotami i łaską, niemniej czuwali nad sobą i byli pokorni. Bezpieczeństwo zaś złych rodzi się z pychy i zarozumiałości i na końcu obraca się ku ich własnej zgubie. Nigdy sobie nie obiecuj bezpieczeństwa w tym życiu, choćbyś uchodził za dobrego zakonnika lub pobożnego pustelnika. Często ci, co cieszyli się u ludzi większym uznaniem, narażeni byli na więcej niebezpieczeństw z powodu zbytniej pewności siebie. Stąd dla wielu pożyteczniejszą jest rzeczą, że nie są zupełnie wolni od pokus, aby częściej przez nie nagabywani nie czuli się zbyt bezpieczni, nie wbijali się w pychę i nie lgnęli zbytnio do zewnętrznych pociech. Jakże czyste sumienie zachowałoby ten, który nigdy nie szukałby przemijających radości i nie zajmował się światem. O jak wielki pokój i odpoczynek byłby udziałem tego, co wyzbyłby się wszelkiej troski, myśląc jedynie o sprawach służących ku zbawieniu i całą swoją nadzieję pokładał w Bogu.
Nikt nie jest godzien niebieskiej pociechy, jeśli pilnie nie będzie się ćwiczył świętej skrusze. Gdy zechcesz wzbudzić w sobie żal serdeczny, wejdź do izdebki twojej i oddal od siebie zgiełk świata, jak napisano. Na łożach waszych żałujcie. W celi znajdziesz to, co poza nią tracisz. Jeżeli ciągle w celi przebywasz, staje ci się słodka, a jeśli jej nie strzeżesz, budzi niechęć. Jeśli od początku twego nawrócenia będziesz w niej stale mieszkał i jej pilnował, stanie ci się z czasem dobrą przyjaciółką i wdzięczną pociechą. W milczeniu i ciszy doskonali się dusza pobożna i przenika tajniki Pisma Świętego. Tam znajduje potoki łez, którymi w każdą noc obmywa się i oczyszcza, aby tym poufalej łączyć się ze swym Stwórcą, im dalej trzyma się od światowego zgiełku.
Kto przeto oddala się od znajomych i przyjaciół, zbliży się do niego Bóg z świętymi aniołami. Łatwiej jest trwać w ukryciu i starać się o duszę swoją, niż zaniedbawszy siebie czynić cuda. Chwalebna to rzecz u zakonnika rzadko z domu wychodzić, unikać widzenia się z ludźmi, a nawet nie pragnąć ich widzieć. Dlaczego chcesz wiedzieć to, czego ci nie wolno posiadać, a świat przemija i pożądliwość jego?
Pożądanie zmysłowe ciągnie tu i ówdzie, lecz gdy minie, cóż zyskałeś prócz obciążenia sumienia i rozproszenia serca? Wesołe wyjście powoduje często smutny powrót, a wieczorna rozrywka przynosi smutny poranek. Tak wszelka zmysłowa radość zaczyna się przyjemnie, ale w końcu gryzie i zabija. Cóż zobaczysz gdzie indziej czegoś tu nie widział? Oto widzisz niebo, ziemię i żywioły, z których wszystko powstało. Cóż możesz takiego gdzie indziej zobaczyć, co by mogło trwać długo pod słońcem? Myślisz może, że się nasycisz? Tego nigdy nie osiągniesz. Gdybyś świat cały zobaczył, jak na dłoni, czymżeż by to było, jeśli nie marnym widziadłem? Wznieś oczy twoje ku Bogu na niebie, a przepraszaj za swoje grzechy i niedbalstwa. Zostaw marność marnym, a sam zdążaj ku temu, co ci Bóg przykazał. Zamknij za sobą drzwi twoje i przyzwij ku sobie Jezusa, ukochanego twego, i pozostań z Nim w celi twojej, bo nigdzie nie znajdziesz tyle spokoju. Gdybyś z niej nie wychodził i nie słuchał żadnych pogwarek, zachowywałbyś łatwiej błogi spokój. Lecz skoro lubisz czasem posłuchać nowinek, musisz je okupić niepokojem serca.